Dzisiaj popatrzyłem do lustra na moją kopię w tym całym zwierciadle, mocno niedogoloną. I pomyślałem o odbitkach oraz o kserowaniu. Na myśl mi przyszedł ten przyrząd, co się nazywa kserograf. Wykonałem pierwszy dzisiaj telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słucham? Halo?
Halo?
Dzień dobry.
No dzień dobry.
E, tak, witam. E, proszę pani, e, e, o co chodzi?
No ja się pytam, o co chodzi. Do kogo pan dzwoni?
E, do usług, do usług.
No to słucham.
Tak, to jest to. Usługi takie, kopie robicie, tak, takie rzeczy tam.
No tak, no i co?
No, e, proszę pani, dobra, ja się przedstawię, Sancho Panza z tej strony. Przepraszam, tak trochę niewyraźnie mówię, ale jeszcze e, nie, nie, nie znam na tyle dobrze polskiego, bo dopiero od dziesięciu lat tu jestem w Polsce. Normalnie pochodzę z Hiszpanii, Hiszpanem jestem, taki ciemna karnacja, wie pani. Kobiety mdleją normalnie, jak mnie widzą.
Rozumiem. E, czy może pan chwilę poczekać, bo ja mam klienta i muszę coś przekazać?
Dobrze.
Panie Sancho Pancho.
Słucham? Jak?
Słucham pana.
Ale e, jak pani powiedziała?
No tak jak się pan przedstawił, Sancho Pancho.
Nie, nie, takie nie, nie przedstawiam. Pan, pan Sancho. A to jest...
Pancho Szanc, San, Sancho, dobrze.
No, widzi pani, no, język pani się plącze. E, proszę, do, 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 dobrze, przejdźmy do, już do ten. Ile kopia kosztuje u was?
No to dwadzieścia groszy.
dwadzieścia groszy. E, jakie są kolory i wymiary?
No kolory to biało-czarne.
Taka biało-czarna jest pasy, rozumiem, tak?
Nie no. <laughs> To co pan kseruje, to jest czarne, a papier jest biały.
Dobra, e, o co chodzi? E, ja pracuję dla takiego gościa, który się nazywa Don Quixote. E, taki jest trochę szaleniec taki trochę, no. I zaraz jest taka kwestia, proszę pani, że swoją ostatnią kopię on wsadził, bo byliśmy na tym festynie lotniczym w Góraszce, co był taki festyn lotniczy, tam samoloty się latały. I on zobaczył Messerschmitta, proszę pani, w śmigło mu wsadził kopię i całemu porżnęło to wszystko. Potrzebuję nową zamówić dla niego. Pani mówi, że to dwadzieścia groszy, tak?
Tak, proszę pana.
Jedna.
Jedna.
Wytrzymała jest?
No na pewno jest wytrzymała.
Jaką ma długość?
Format A cztery.
Co to znaczy?
No taka właśnie jest kopia, no format A cztery.
Format A cztery.
Tak.
Dobra, to ja strzelam B osiem.
<laughs> Nie wytrzymam z panem.
B osiem. A nie, przepraszam, A cztery pani mówiła.
A cztery.
Oj, to jest trafiony, ale płynie dalej.
<laughs> Ale mnie pan rozbawił.
No widzi pani? Nie, u mnie jest trafiony. Teraz ja strzelam B osiem. Co u pani?
To u mnie inne formaty tylko można zmniejszać. Z A trzy na A cztery.
Zar A na A trzy teraz, tak? A trzy. Pudło płynie dalej, ja strzelam.
Ja, ja mogę jeszcze na pięćdziesiąt procent, ale nie wiem jaki to...
C, C siedem.
A pięć, A pięć.
Nie, ja mówię C siedem.
A ja nie mam takiego. Ja mogę A pięć.
A pani mówi A pięć.
Tak.
O nie, trafiony. Trafiony, zatopiony. Ale mnie pani strzeliła, to dokładnie tak sobie ulokowałem go, A cztery, A pięć. Myślałem dwumasztowiec. Ekstra. Dobra, ale teraz ja, teraz mój strzał, tak? To ja strzelam D dwa.
Ale ja już nie mam co strzelać, u mnie się z- już się skończyło.
Co?
No formaty mi się skończyły.
Od kiedy?
No jak to od kiedy? No po prostu więcej ich nie mam w maszynie.
Po co i dlaczego pani nie ma więcej? No jak to, ma, ma, ma dwa strzały tylko? Nie no, trzy strzały pani oddała.
No proszę pana, to jest taki zakres y, kserowania, no.